Witam. W tym odcinku porozmawiamy o ekonomii współdzielenia. Nowe modele biznesowe to duży dział tematyczny, gdzie dzieją się obecnie prawdziwie ciekawe zmiany, gdyż wiele nowych formuł modeli biznesowych powstaje i ewoluuje dosłownie na naszych oczach. Na początku warto podkreślić, że nie wszystkie innowacyjne modele biznesowe, które są obecnie rozwijane, są już całkiem dojrzałe i rentowne. Nieustannie obserwujemy jakieś zmiany. Na przykład omawiany wcześniej model biznesowy firmy Netflix nie emituje reklam i ma politykę jednej globalnej ceny za dostęp do platformy. Jestem przekonany, że już niebawem sytuacja ta ulegnie zmianie. Dobrze spersonalizowane reklamy wejdą do programu Netflix. Oczywiście będzie można je wyłączyć, decydując się na droższy abonament. Czas pokaże, czy mam rację. Dziś zajmiemy się jednym z pierwszych i podstawowych digitalnych modeli biznesowych. Ale najpierw rozejrzyj się dookoła. Ile masz wartościowych przedmiotów wokół siebie? Ile z nich kosztowało mały majątek? A jak często ich używasz? Tak na przykład, jak często jeździsz na rowerze? Pewnie jakby uczciwie policzyć, to mało kto z nas przejechał nim więcej niż tysiąc kilometrów. A rower kosztował na przykład trzy, a może pięć tysięcy złotych, czyli wychodzi, że trzy albo nawet pięć złotych za kilometr. Hmm, patrząc pod tym kątem okazuje się, że rower wcale nie jest tak tanim środkiem transportu, jakby się mogło wydawać. A samochody? W Europie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym mieliśmy pięćset sześćdziesiąt samochodów na tysiąc mieszkańców, co oznacza, że średnio zbliżamy się do modelu dwóch aut przypadających na każdą rodzinę. Dla potrzeb analizy przyjąłem, że samochód przeciętnie rocznie przejeżdża około piętnastu tysięcy kilometrów w transporcie mieszanym. Przyjmując zatem, że porusza się ze średnią prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, łatwo wyliczyć, że spędzamy w samochodzie trzysta godzin rocznie. Czy to dużo? To raptem czterdzieści dziewięć minut dziennie. Samochód albo samochody to najczęściej najdroższe ruchomości, jakie posiada rodzina. I statystycznie ponad dwadzieścia trzy godziny i dziesięć minut dziennie przedmiot ten czeka na parkingu bądź w garażu i traci na wartości. Dlaczego tak jest? Powodów jest wiele. Chcemy posiadać pojazd dla naszej wygody i bezpieczeństwa. Zawsze, gdy będziemy go potrzebowali, będzie dostępny. Może nie mamy pomysłu, jak moglibyśmy go wykorzystać inaczej, albo zwyczajnie nie mamy zaufania do tego, aby ktoś inny mógł go pożyczyć. Tego typu przykładów mógłbym wskazać wiele. I tu pojawia się pomysł na nowy model biznesowy, a w zasadzie na grupę modeli, które są często wspólnie nazywane ekonomią współdzielenia bądź ekonomią współpracy. Nazwa ta pochodzi, jak później się okaże trochę niezasadnie, od angielskiego terminu sharing economy. Definicyjnie ekonomia współdzielenia to zjawisko społeczne i ekonomiczne polegające na fundamentalnej zmianie modeli organizacyjnych i dystrybucyjnych, idących w kierunku rozproszonych sieci połączonych ze sobą jednostek i społeczności obejmujących zarówno bezpośrednie świadczenie sobie usług przez ludzi, jak również współużytkowanie, współtworzenie, współkupowanie, co prowadzi do radykalnego zwiększenia efektywności wykorzystanych zasobów. Sharing economy jest stosunkowo młodym zjawiskiem. Rozpowszechniło się ono kilkanaście lat temu i w szybkim tempie zrewolucjonizowało rynek konsumencki. Na czym polega fenomen tego trendu? Zjawisko to bazuje na skłonności ludzi do współpracy, pomaganiu innym i dzieleniu się swoim czasem oraz zasobami.
W przeszłości taka forma współpracy ograniczyła się jedynie do wąskiego grona rodziny, znajomych i sąsiadów. A wraz z masową produkcją, rozwojem handlu i usług oraz silniejszą migracją skutkującą rozdzieleniem wielopokoleniowych rodzin i utratą sieci znajomych, zjawisko to powoli traciło na znaczeniu, a jego funkcje przejęły przedsiębiorstwa i instytucje. Prawdziwego rozpędu ekonomia współdzielenia nabrała wraz z chwilą, gdy pojawiła się stosowna technologia komunikacji, czyli internet. Ekonomia oparta na współpracy pomiędzy ludźmi z wykorzystaniem technologii jest stosunkowo nowym zjawiskiem, przez co istnieje rozbieżność w jego definiowaniu. Prowadzi to do pewnego rodzaju dysonansu pojęć oraz terminologii, szczególnie w języku polskim. Na przykład sharing economy może mieć bardzo wiele konotacji, w tym takie jak ekonomia współdzielenia, ekonomia dostępu bądź ekonomia współpracy. Zatem poukładajmy najpierw terminologię. Dwa najbardziej popularne pojęcia, sharing economy, ekonomia współdzielenia oraz collaborative economy, ekonomia współpracy, są często stosowane zamiennie bądź wrzucane do jednego worka o nazwie ekonomia współdzielenia. Sęk w tym, że współdzielenie, czyli sharing, nie zachodzi we wszystkich przypadkach tego rodzaju przedsięwzięć i dlatego w ostatnich czasach coraz częściej pojawia się głos, że sharing economy to nazwa, która wprowadza w błąd. Korzystając z serwisu Airbnb, wynajmujemy czyjeś mieszkanie, a nie dzielimy się nim z kimś. Korzystając z Ubera, kupujemy usługę transportu, a nie dzielimy się samochodem z kimś innym. Słowo sharing oznacza współdzielenie, a nie zawsze dobro lub usługa są współdzielone pomiędzy użytkownikami. Jeżeli ktoś specjalnie po nas przyjeżdża i zawozi nas pod wskazany adres, jak na przykład w Uberze, to jest to usługa, a nie współużytkowanie auta. Oczywistym jest, że sharing występuje w sytuacji, w których osoby korzystają wspólnie lub współdzielą ze sobą dobra i usługi. Na przykład Nextbike, BlaBlaCar, Jadę Zabiorę kropka p l i wiele innych. Są to klasyczne wersje sharing economy, gdzie na przykład właściciel pojazdu, planując wyjazd do innego miasta przez aplikację BlaBlaCar, zabiera do swojego pojazdu dodatkową osobę, która również jedzie w tym samym kierunku. Warto tutaj podkreślić, że istnieje dużo więcej firm, które są oparte na podobnej idei, to jest współpracy umożliwionej przez technologię, na przykład marketplace. Ale nie ma w nich elementu sharingu. O tych modelach porozmawiamy w trakcie kolejnych spotkań. Należy podkreślić jednak, że pojęcie sharing economy nie jest złe. Jest ono dużo węższe i w stu procentach zawiera się w pojęciu collaborative economy, będącej częścią większej idei. Dla potrzeb moich rozważań pod pojęciem ekonomii współdzielenia będę rozumiał zarówno sytuację, w której jedna ze stron transakcji udostępnia przedmiot transakcji do korzystania, ale także sytuację, w której będzie wykorzystywała swój prywatny majątek w celach zarobkowych. Ekonomia współdzielenia może bazować na platformach peer-to-peer albo równie dobrze może operować według tradycyjnego schematu business to customer, jak na przykład firma Zipcar. Idźmy dalej. Charakterystycznymi cechami ekonomii współdzielenia są zdecentralizowane wymiany, często przez platformy transakcyjne oraz większy nacisk na dostęp do dobra niż na jego posiadanie. Firmy z nią kojarzone skupiają się na ułatwieniu wymiany pomiędzy zainteresowanymi stronami poprzez wbudowane mechanizmy samoregulujące. Wyróżnikiem ekonomii współdzielenia jest zaś bardziej efektywne wykorzystanie posiadanych aktywów. Trzeba zdawać sobie sprawę, że istotą ekonomii współdzielenia nie jest tak naprawdę nowa technologia, lecz to, że stanowi ona nowy model biznesowy, czy nawet nowy sposób organizacji rynku wymiany dóbr i usług. W jego ramach konsumenci mogą wymieniać się mieszkaniami czy innymi aktywami od siebie wzajemnie.
Utworzenie takich zdecentralizowanych rynków otworzyło nowe możliwości transakcyjne przed jednostkami, które mogą teraz przekształcać swoje nie w pełni wykorzystane aktywa w strumienie dochodów. Opisywany model biznesowy wpisuje się w ewolucję społeczno-gospodarczą zapoczątkowaną stworzeniem i popularyzacją internetu, który sam stanowi swojego rodzaju uniwersalną platformę, do której każdy komputer ma otwarty dostęp. Gwałtowny rozwój ekonomii współdzielenia jest wypadkową zmian zachodzących w społeczeństwie dwudziestego pierwszego wieku, zarówno w wymiarze technologicznym, ekonomicznym, jak i społecznym. Omówmy teraz najważniejsze czynniki rozwoju ekonomii współdzielenia. Rozwój nowych technologii, takich jak platformy peer-to-peer, geolokalizacja, nowoczesne systemy płatności, dostęp do danych w czasie rzeczywistym czy mobilne aplikacje internetowe znacznie obniżyły koszty transakcyjne związane z zawieraniem umów na zdecentralizowanych rynkach. Przy czym koszty transakcyjne należy interpretować szeroko jako koszty nie tylko zawierania i monitorowania transakcji, ale także jako koszty poszukiwania, zbierania i przetwarzania informacji. Jak opowiadałem w innych odcinkach Digital Pathfinder, nowe technologie i modele biznesowe redukują koszty we wszystkich tych obszarach, dzięki czemu zwiększają naszą wiedzę o możliwościach zawierania korzystnych transakcji. Innymi słowy, ekonomia współdzielenia umożliwia nam obniżenie poziomu asymetrii informacji pomiędzy stronami transakcji. Redukcja kosztów transakcyjnych jest niezwykle istotna, ponieważ idea stojąca za ekonomią współdzielenia nie jest nowa. Ludzie od zawsze dzielili się dobrami, pożyczali, najmowali aktywa zamiast je kupować. Na tym opiera się przecież model biznesowy wielu tradycyjnych przedsiębiorstw, na przykład wypożyczenie samochodów. Nowe technologie internetowe poszerzają jednak nasze możliwości zawierania transakcji. Nie jesteśmy dłużej ograniczeni do pośredników czy kilku wyspecjalizowanych firm świadczących tego typu usługi. Świat digitalny to świat bez pośredników. Nie można także zapomnieć o redukcji kosztów wynikających z niepewności związanej z zawieraniem transakcji na zdecentralizowanych rynkach z nieznanymi sobie osobami. Nowoczesne mechanizmy rekomendacji umożliwiły przezwyciężenie braku zaufania i pozwoliły na rozwój współdzielenia poza wąskie grono rodziny, przyjaciół i znajomych. Niebagatelną rolę odegrał też rozwój mediów społecznościowych, ponieważ pozwolił firmom działających w ramach ekonomii współdzielenia na weryfikację profili użytkowników swoich aplikacji w mediach społecznościowych. Zdolność do budowy zaufania do stron transakcji i wykluczenie z rynku nieodpowiednich osób poprzez nowoczesne mechanizmy komentarzy zwrotnych, recenzji i rekomendacji jest niezbędnym elementem modeli biznesowych tworzących ekonomię współdzielenia, która zwiększa bezpieczeństwo i zaufanie do systemu oraz umożliwia osiągnięcie wyższych dochodów niż w tradycyjnych modelach biznesowych. Modele biznesowe bazujące na współdzieleniu oferują wymierne korzyści ekonomiczne zaangażowanym stronom. Podstawowa korzyść ekonomii współdzielenia polega na tym, że umożliwia ona monetyzację aktywów nie w pełni wykorzystywanych. Jednostki mogą dzięki niej zarabiać na rzadko wykorzystywanych aktywach trwałych, takich na przykład jak wspomniane wcześniej środki transportu, mieszkanie, parking, a nawet narzędzia czy sprzęty turystyczne. W społeczeństwach wysoko rozwiniętych zachodzą istotne zmiany społeczno-kulturowe polegające na odchodzeniu od tradycyjnie rozumianego konsumpcjonizmu i pasywnej konsumpcji dóbr i usług. Zaczyna się czas digitalnego klienta, który kładzie nacisk na budowę zaufania społecznego, znaczące relacje z innymi osobami, dbałość o środowisko oraz bardziej świadomych decyzjach konsumpcyjnych. O digitalnym kliencie, czyli preferencjach zakupowych oraz sposobie konsumpcji kolejnej generacji będzie cały oddzielny odcinek programu.
Tymczasem powiem tylko, że obserwowanym obecnie przemianom towarzyszy zmiana stylu życia, która polega na odchodzeniu od posiadania dóbr materialnych na rzecz elastycznego dostępu do nich w miarę potrzeb. Część badaczy wiąże powyższe zjawisko z przemianami pokoleniowymi. Kolejne pokolenia ma cechować odmienny stosunek do dóbr materialnych. Ich posiadanie nie decyduje o jakości życia w takim samym stopniu jak w przypadku wcześniejszych pokoleń. Istotniejsze stają się niematerialne potrzeby. Do tego dochodzi urbanizacja oraz wzrastająca troska o środowisko naturalne, która wzmacnia przekonanie, że lepiej efektywniej wykorzystywać obecnie istniejące zasoby, niż nabywać i produkować nowe dobra. Czasem jest to zwykła wygoda. Kto w dużym mieście o dobrze rozwiniętej komunikacji publicznej chciałby poruszać się samochodem, nie mówiąc już nawet o wielokrotnie wyższych kosztach wykorzystania własnego pojazdu. Rozwój ekonomii współdzielenia pociąga za sobą szereg istotnych konsekwencji społeczno-gospodarczych. Po pierwsze, poprawia ona efektywność gospodarczą, umożliwiając wydajniejsze wykorzystanie istniejących zasobów. Ekonomia współdzielenia przekształca martwe dobra konsumpcyjne w produktywny kapitał dostępny dla społeczeństwa, co przyspiesza wzrost gospodarczy oraz zwiększa dochody realne osób zaangażowanych we współdzielenie, a także redukuje negatywny wpływ aktywności gospodarczej na środowisko naturalne. Po drugie, ekonomia współdzielenia przekształca osoby bezrobotne lub mało zarabiających pracowników najemnych w mikroprzedsiębiorców, którzy mogą czerpać finansowe korzyści z posiadanych przez siebie aktywów. Nie można zapomnieć, że ekonomia współdzielenia oferuje elastyczne możliwości zarobkowania, co jest niezwykle cenne dla wielu osób. Poprzez obniżenie barier wejścia do wielu zawodów, na przykład do świadczenia usług przewozu pasażerskich czy noclegów, ekonomia współdzielenia poprawia sytuację pracowników i zwiększa zatrudnienie oraz postawy przedsiębiorcze w społeczeństwie. Zacierają się granice między konsumentami a producentami oraz widoczne są na rynku zmiany w stronę bardziej elastycznych form zatrudnienia. Po trzecie, rozwój ekonomii współdzielenia kreuje nowe rynki oraz zaburza funkcjonowanie starych modeli biznesowych. Stanowi zatem twórczą destrukcję, która będzie wywierać istotny wpływ na działalność wielu firm, między innymi na korporacje taksówkarskie czy branżę hotelarską, wymuszając na nich innowacje pozwalające redukować koszty oraz podnosić jakość oferowanych usług. Ekonomia współdzielenia zwiększa konkurencję na rynku, co jest korzystne dla konsumentów ze względu na presję na spadek cen, poprawę jakości i poszerzenie oferty. Wraz z rozwojem ekonomii współdzielenia można się spodziewać istotnych zmian w strukturze rynkowej, a część dużych korporacji powinna tracić na znaczeniu w porównaniu do sieci zdecentralizowanych kontrahentów. Bardziej efektywne wykorzystanie istniejących już aktywów może też zmniejszyć popyt na nowe dobra. Możliwość wykorzystania posiadanych aktywów dzięki rozwojowi ekonomii współdzielenia powinna zwiększać relatywnie popyt na dobra bardziej trwałe i o wyższej jakości. Konsumenci będą rzadziej nabywali nowe dobra, zaś przy ich kupnie będą się też kierować spodziewanymi dochodami z późniejszego wynajmu, współdzielenia, odsprzedaży bądź ich zamiany. Nie wszystkie rynki w równym stopniu nadają się do implementacji modelu biznesowego opartego na współdzieleniu. O ile współdzielenie drogich dóbr trwałych często jest ekonomicznie racjonalne, o tyle w przypadku tańszych produktów, na przykład niektórych narzędzi, bardziej opłacalne lub wygodne może być jednak kupno, nawet jeśli dane dobro będzie rzadko wykorzystywane przez właściciela. Ekonomię współdzielenia uznaje się za najszybciej rozwijający się trend biznesowy w historii ekonomii. Mimo to aktualnie największe przedsiębiorstwa sharing economy mogą zmuszone być do zmierzenia się z ograniczeniami gospodarczymi i prawnymi. Przykładem ogromnych spowalniaczy rozwoju tego typu modelu biznesowego mogą być obostrzenia prawne bądź blokady, takie jak COVID.
Ekonomia współdzielenia nie jest kategorią zamkniętą. To zjawisko cały czas ewoluuje i będzie się rozwijało. Przetrwają biznesy, które będą potrafiły dostosować się do nowych warunków ekonomicznych i społecznych, dopasowując swój model działania do potrzeb klientów oraz umiejętnie wykorzystując narzędzia cyfrowe w celu dotarcia do konsumentów. Rynek sharing economy będzie rósł w siłę. Według najnowszych prognoz Statista Research Department w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Europa będzie odpowiadać za dziewiętnaście przecinek dwa procent dochodów sektora sharing economy. Globalna wartość gospodarki współdzielenia wyniesie wówczas czterdzieści miliardów dolarów. Słuchając do tej pory moich rozważań, można by pomyśleć, że omawiany model biznesowy przeznaczony jest wyłącznie dla wielkich Uberów tego świata. Nic bardziej mylnego. Wykorzystując model drogi rozwoju digitalnego, o którym opowiadałem w trzecim odcinku tego programu, znane mi są przynajmniej trzy przypadki wprowadzenia na rynek nowego modelu biznesowego opartego na gospodarce współdzielenia. Niestety nie mogę jeszcze się podzielić publicznie tymi strategiami, gdyż są one właśnie w trakcie wdrażania. Oczywiście mało kto ma jeszcze szansę wejść na rynek z nową aplikacją, na przykład dla współdzielenia samochodów, ale zapewniam, że mamy jeszcze trochę wartościowych przedmiotów w domu, które lepiej jest współdzielić z innymi niż finansować samemu. Ważne tylko, aby zbudować społeczność, znaleźć mechanikę budowy zaufania oraz komunikacji i ustalić jasne zasady gry. Przyszedł czas, żeby się pożegnać. Następne spotkanie poświęcone będzie kolejnemu modelowi biznesowemu, który wdziera się na różne rynki. Tymczasem zapraszam do kontaktu, pozdrawiam i do zobaczenia.